Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym dniu. W czasach epidemii, sam nie wierzę w to, te słowa, które słyszę, ale myślę, że wszyscy to czujemy na swoim własnym karku i w jakiś sposób to nas dotyka bardzo mocno. Pewnie przeglądacie różne wiadomości, oglądacie różne filmiki, żeby orientować się w temacie, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja i jak tak wyglądam przez okno, też widzę, jak to wszystko, co związane jest z naszym codziennym życiem, zamarło. Stoimy w takim totalnym postoju, cały ten świat. Ale co to znaczy dla nas, chrześcijan, katolików? Dzisiaj mamy zwiastowanie pańskie. Dzisiaj wpatrujemy się w Boga, który przychodzi, aby proklamować nam życie. Wchodzi w rzeczywistość grzechów, w rzeczywistość zagubienia człowieka po to, żeby przynieść mu zbawienie. Chciałbym, żebyśmy na początek posłuchali Ewangelii z dnia dzisiejszego, z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym, a oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Bóg wchodzi w historię człowieka. Bóg wchodzi w historię całej tej naszej ludzkiej rzeczywistości. Zwróćmy uwagę na to, że Bóg przychodzi w stan śmierci, bo my przez grzech oddzieliliśmy się od źródła życia, a co za tym idzie, weszliśmy w śmierć. Ta śmierć króluje we wszystkich dziedzinach naszego życia. Wystarczy rozejrzeć się wokół. I tam, gdzie nie ma Boga, tam, gdzie nie ma prawdy, gdzie nie ma sprawiedliwości, tam nie ma nadziei, tam jest pustka i tam jest tylko doczesność. Przerażająca doczesność, szczególnie dzisiaj, która dotyka wielu ludzi. I to wszystko, co było proklamowane sukcesem, zwycięstwem ludzkiej myśli, ludzkiego sprytu, ludzkiej zaradności, tak naprawdę dzisiaj stało się tak kruche i tak niestałe, że trudno nam się o to oprzeć. Bo trudno nam się oprzeć o gospodarkę, o politykę, o jakiekolwiek ludzkie rozwiązania, bo widzimy, że wobec tych wszystkich zagrożeń, które przychodzą z zewnątrz, zagrożeń, nad którymi nie panujemy, których nie kontrolujemy, ta ludzka myśl tak naprawdę jest bezradna, bezsilna. Co zatem zrobić? Jak się zachować w tej sytuacji? Gdzie znaleźć nadzieję? Może to będzie takie troszeczkę tendencyjne, kiedy powiem, że jedyną nadzieją jest dla nas Pan Bóg. Tendencyjne, ale jednocześnie bardzo mocne, bardzo mocne. To jest mocny przekaz, który płynie dzisiaj od samego Boga żywego. Bóg upomina się o siebie. Mówi: zobacz, człowieku, przyszedłem do ciebie. Wszedłem w twoją historię, żeby cię zbawić. Gdzie ty jesteś? Gdzie się zagubiłeś? Gdzie twoje nawrócenie? Gdzie twoje spotkanie ze mną? Kochani, jesteśmy grzesznikami. Wszyscy jesteśmy słabi. Wszyscy upadamy w grzechach. Nie ma człowieka, który byłby od tego wolny. Nieważne, czy on nosi koloratkę, czy on nosi garnitur, czy on nosi jakieś ubranie robocze. Wszyscy tak samo przed Bogiem jesteśmy grzesznikami i wszyscy potrzebujemy Bożego miłosierdzia. Pan Bóg dzisiaj ogłasza siebie Panem życia. W czasach, w momencie, kiedy wokół panuje wiele lęku, strachu przed śmiercią, Pan Bóg mówi: ja jestem Panem życia, zwróć się do mnie, a twoje życie będzie kwitnąć w pełni. Pan Bóg nam pokazuje perspektywę, która totalnie przekracza tę doczesność, to wszystko, co tutaj widzimy, co nas otacza. Bóg mówi: jestem z tobą Towarzyszę Ci. Ale potrzeba z Twojej strony jednej rzeczy. To, co zrobiła Maryja. Potrzeba zaproszenia Pana Boga do swojego życia. Pan Bóg nie może wejść w Twoje życie, Pan Bóg nie może wejść w Twoją historię i Ciebie zbawić w Twojej historii życia, jeżeli Ty sam Go w to nie wpuścisz, jeżeli Ty sam czy sama nie zaprosisz Go do siebie. Dlatego tutaj potrzeba uczyć się od Maryi właśnie takiego zawierzenia Panu Bogu, że On wchodząc na naszą historię życia przynosi dla nas plan, który jest planem na nasze szczęście, na naszą pełnię życia. Bo przecież gdybyśmy zgodnie z wolą Bożą rzeczywiście postępowali w życiu codziennym, to wtedy bylibyśmy wolni od tego wszystkiego, co jest związane z naszym grzechem, z naszą słabością, z upadkiem, z rozkładem, z jakimikolwiek wojnami, nienawiścią i tak dalej. Wiemy o tym dobrze. Chociaż może czasem nie chcemy się do tego w ogóle przyznać. Tymczasem jakby Pan Bóg w ogóle z nas nie rezygnuje. Jakby cały czas nieustannie przychodzi i mówi: słuchaj, mam dla ciebie zbawienie, mam dla ciebie życie. To życie jest w moim Synu Jezusie Chrystusie. Dlatego dzisiaj w tym dniu życia, w tym dniu, gdzie proklamujemy życie, gdzie ogłaszamy, że to życie jest bardzo cenne, bardzo ważne, chciałbym, żebyśmy zrobili pewien akt. To jest oczywiście w wolności, jest to zaproszenie dla ciebie, abyś swoje życie związał z Maryją, abyś ofiarował się jej w tych czasach trudnych, w tych czasach niepewności, lęku, żebyś to wszystko, co jest związane z twoją egzystencją, z codziennością, związał z Maryją, żebyś jej zawierzył całą swoją rodzinę, swoich bliskich, żeby ona stała się panią twojego życia, twoją królową, żeby ona cię doprowadziła do Boga. Faktem jest i prawdą, że każdy z nas musi kiedyś odejść z tego świata, bo nikt tutaj z nas wiecznie na tym świecie żył nie będzie. Ale Bóg pokazuje nam perspektywę wieczności. Jakby w tej perspektywie nowego życia, które z niego wypływa, to życie doczesne nabiera zupełnie innego znaczenia, zupełnie innego sensu. Bóg potrafi przewartościować wszystko. Potrzeba tylko z twojej i z mojej strony oczywiście tego aktu wiary, tego, który zrobiła Maryja, wypowiedzenia tych słów, powtórzenia tych słów, które ona mówi. Oto ja służebnica Pańska, oto ja sługa Twój, Panie. Niech mi się w moim życiu stanie według Twojego słowa. Nie ustawajmy w radości, w pokoju, który płynie od Pana Boga. Nie lękajmy się, nie bójmy się, nie wpadajmy w panikę. Dbajmy o siebie, dbajmy o swoje zdrowie, dbajmy o siebie nawzajem. Pamiętajmy o tych aktach miłosierdzia, żebyśmy nie pozostawali w takiej totalnej separacji i żebyśmy nie zostawiali drugiego człowieka w potrzebie. Dobrego, błogosławionego dnia. Szczęść Boże.